Cześć, siemanko, z tej strony Lides i teraz w 12 odcinku z serii Od wódki do gotówki. W dzisiejszym odcinku akcja piękna, tutaj będą siewy trawy na polu tamtym. Tutaj wam pokażę jeszcze, bo tu pracownika musiałem zatrudnić, bo terminy gonią. Dostałem przelew, bo trochę usług sobie porobiłem jeszcze, więc przelewik przyszedł sowity, więc fajnie, fajnie. Trochę żem pogruberował, trochę żem pokosił jeszcze, więc fajnie, fajnie, mega. Mega mi się to podoba. Bez zbędnego zamulania i pinkolenia o Chopinie. Jadymy tu i siejemy trawę. Jeszcze tu, jak widzicie, jest poroztrząsane, jeszcze nic tam żem nie robił na tamtym polu, bo czasu nawet nie ma, żeby jechać na tamto pole i zrobić tam akcję, bo dajcie spokój, cały czas coś trzeba robić tutaj na tym u mnie gospodarstwie, więc dzisiaj też jest pracownik z tego powodu, bo już się po prostu nie wyrabiam, no. Co mogę powiedzieć wam, widzowie, po prostu się nie wyrabiam i jest potrzebny mi już pracownik, żeby on już robił jedną akcję, a ja sobie będę robił drugą akcję. Bo inaczej to byśmy nie dali rady, wam powiem. Jeszcze prawdopodobnie w przyszłym odcinku przyjdzie na test nowa zgrabiarka, chociaż widzicie, że łąka się już pomniejsza, ale jak chcą mi dawać na testy, to jeszcze sobie przetestuję, no. Na razie te testy takie, o, żeby były, bo dopiero później gdzieś jak hodowla się mi powiększy, to dopiero te testy będą takie bardziej wiarygodniejsze. Z tego powodu, że na razie nie ma za bardzo, bo z tego powodu, że na razie nie ma tak dużej hodowli, żeby było tyle pola. A maszyna na testy się zawsze przyda. Bo fajnie mieć już coś takiego wytestowanego, że później idę, kupuję i już. A nie się ja martwię, czy teraz, czy później to kupywać. Pff, dajcie spokój, widzowie, teraz to się dzieje w tym świecie, to jedna wielka masakra i korupcja.
Nie wiem, nawet nie wiem, jak mogę to inaczej powiedzieć. Ale dziękuję wam za bardzo aktywny odbiór tej serii, bardzo mi się to podoba. Bardzo wam jestem wdzięczny przede wszystkim za to, że tak fajnie odbieracie tą serię. I się też bardzo cieszę z tego powodu, bo to wiele dla mnie znaczy. Staram się dla was teraz nagrywać już coraz więcej tych odcinków z tej serii, bo widzę, że wam się podoba ta seria. Staram się już być systematyczny z tym, to z czym miałem największy problem, czyli systematyczność. Na YouTube jest bardzo ważna. Mega, mega ważna jest systematyczność, więc teraz już raczej będzie systematycznie. Mam nadzieję, że żadnych mijaków tu nie porobię i później nie będę musiał tu omijać i robić. <clears throat> To jeszcze raz, jak później powschodzi, bo to dopiero pierwszy pokos to albo pod koniec tego sezonu, albo na wiosnę, bo inaczej tego nie widzę za bardzo. No ciężka sytuacja jest z tym wszystkim. Nawóz już był. Wałować trzeba. O kurka, co ja zrobiłem? Trzeba wałować. A wały nie wiem, albo ogarnę, albo nie ogarnę. Są do kupna, może się coś kupi. Trochę z tych usług, żebym zarobił, ale to trzeba trochę też dać pracownikom zarobić teraz, bo jakżem się nie wyrobił, a tu rzepaki już chcę siać, już tą łąkę bym bardzo chciał zaorać, bo na tej łące bym z wielką chęcią zasiał trochę rzepaku, bo w tym sezonie te pola będą gdzieś tak popinkolone, wam powiem, że tu będzie to, tu będzie to, tu będzie to. Kurde, pola będę dzielił jeszcze niektóre na pół, więc masakra. Tam, gdzie teraz robi pracownik, myślę, że to zrobi dobrze, bo jakoś bardzo mi się nie uśmiecha iść po nim poprawiać. Jest to dwa razy, czy nawet ileś tam. Już trochę objechałem dookoła, tu gdzie wiem, że będzie miał problemy, a na razie z tamtej strony robi. Więc zobaczymy, co mu to da. No, raczej mu powinno to sporo dać, że ja już mu porobiłem sporo rzeczy. To jak widzicie, cały czas jeżdżę na tym jednym odznaczniku. Z jednej strony trawa się wysiewa, tu jest koniczyna z trawą, rajgras czy kutkówka. Taka mieszanka tych wszystkich traw tu jest zrobiona i ogień. W następnym odcinku nie wiem, co jeszcze będę robił. Może już akcję kukurydza by trzeba było zrobić, żeby był już święty spokój. Naprawdę, widzowie, nie wiem, ale trzeba już coś myśleć, bo to, co się dzieje, to niedobrze nic.
Gadałem tutaj z takim spod sklepu. O, podznacznik schowam już, bo jeszcze w tą i w tamtą. I cyk, i łogiń. I se lecimy z temacikiem elegancko. Gadałem sobie tu z takim chłopem i on mówi, że pole będzie dawał raczej w dzierżawę. Może bym się zainteresował tym polem, bo ciekawa dosyć jest działka. Areał może nie za duży, ale ciekawy, mogę powiedzieć ciekawy. Co tam jest teraz, to nie wiem, łąka albo coś, albo jakieś zboże rośnie, nie, naprawdę wam nie powiem, bo sam nie wiem, ale jestem w stanie się tym troszeczkę pointeresować, wam powiem, i z chęcią bym zakupił. Jakby była łąka, to by były dwie łąki wtedy. To bym robił sobie zapas, nie wiem po co. Nie wiem, po co bym chciał tą łąkę, ale no. Dobra. Tamto pole i tak bym musiał zaorać prędzej czy później, bo bardzo mi nie pasują te granice, te rząby, które tam są. Trzeba już to zaorać teraz, mieć już święty spokój i już nic na tamtych polach nie robić, tylko poorać i zostawić tak jak jest. I tyle wam powiem, moi drodzy widzowie. Tam widzicie biogaz, może kiedyś na ten biogaz będę i ja woził, o tutaj sobie pojadę. Bo co, ale nie wiem, co to jest, słonecznik? Słonecznik czy co to rośnie? Bawełnę, było pieruna, bawełnę ktoś na polskiej wsi zasił. No wariot albo debil. To chyba pod poplun, bo to pod nic więcej się nie nadaje, tak mi się wydaje. Żeby więcej masy było. Ty zielony. I chyba pod to tylko. Jedzie, jedzie malutki. Dobra, wjecha. Ło, Fafik, gdzie ty wchodzisz? Przeskoczymy sobie, pójdziemy zobaczyć, jak se radzi tu pracownik tak. O kurwa. Ja teraz sobie trochę przyjadę. Trochę sobie widzicie, jeszcze pogruberuję w tym odcinku. A przejadę sobie jeszcze w tamtą. Jeszcze tamtą, dobra. Bo nadrabiamy straty tego, czego jeszcze nie zrobiliśmy. Tak wam mogę to powiedzieć, bo to Trochę za późno też żniwa to były zrobione na tej mapie. Już będę się tak starał robić, żeby żadnych raczej problemów już nie było. Będę też się starał siać w terminie i zbierać w terminie. Tak się też oglądam już za uprawą nową. Za tymi kombajnami do ziemniaków czy buraków też się oglądam. Jest niby coś fajnego, ale czy to będzie to, to sam jeszcze nie wiem ja. No wszystko to jest, zależy, no. A zależy od czego? Zależy jak leży, jak to się mówi. Więc pi razy drzwi już wiem, że bardziej niby buraki, ale ziemniaki też są według mnie fajne. Nie wiem. Ale jeszcze się będę zastanawiał nad tym wszystkim, bo też bym musiał mieć gdzieś to, gdzie to przechowywać, to jak wiem, że tego Zbycha i Zdzicha będziemy to przechowywać, to git by było nawet. Tu by, czekajcie, sobie telefon tylko odwrócę w drugą stronę. Czekajcie, czekajcie. Tu se tak podjadymy. Podjedziemy z tamtej strony. Przepraszam, że tak jeżdżę, ale trochę jestem teraz oszumiony, bo trochę osób do mnie dzwoni, a nagrywam odcinek, nie mogę gadać i tyle w temacie. Trzeba pokazać im dominację genetyczną i muszą wiedzieć, człowiek zarobiony jest. No. Tak więc tak. Tak jak wam mówiłem, tych drzew się nie da wyciąć, więc jest lipa z poszerzeniem gospodarstwa, bo te drzewa są niby takie dla klimatu, ale według mnie takie słabe klimatyczne te drzewa. Lepiej by było, jakby ich nie było. Ja to widzicie tak z kabiny trochę, więcej spoza kabiny lubię jeździć. Zawsze lubiłem jeździć więcej spoza kabiny, chociaż z kabiny też git się jeździ. Ale takie akcje jak dzisiaj to wolę spoza sobie robić, bo mam większą kontrolę, jakby to powiedzieć wam. Jest większa kontrola. No i tutaj nie wiem, czy to pole będę łączył, czy tego pola nie będę łączył, bo tu jedną część na pewno nie będę siał rzepakiem, tylko jeszcze nie wiem którą, bo tutaj bym sobie, bardzo bym sobie chciał trochę gnoju też dozbierać jeszcze, więc zobaczymy, bo kurde, u mnie w głowie jest tyle pomysłów, że nawet nie wiem co, gdzie i jak mam rozmieścić, żeby było dobrze i żeby mi przede wszystkim pasowało.
Bo tutaj te łąki to na tych łąkach tym zasiał jedną uprawę, a też fajnie by było nagrać na wiosnę jakąś akcję fajną z gnojem czy z czymś, a nie chcę też wziąć rozrzutnik, rozrzucić dwa rozrzutniki. O, fajna mi akcja gnoj. Nie, ja bym chciał sporo tego gnoju, żeby już było. Gnojku. I żeby się już fajnie robiło. Gnojówki też bym chciał, żeby już było sporo. Bo tak to jak jest mało, to tak ani w dupę, ani na gaz. Wam powiem. To chyba nie jest mi, jak nie, to nie jest mi, jak to muszę. No. Przed domem jeszcze też nic nie pomyślałem, co by tam siać, ani nic. Piero na to, to pól mi już zaczyna brakować, jak ja tak chcę siać. Tu coś innego, tu coś innego. To już pól brakuje. Jeszcze może bym zasiał trochę jęczmienia, trochę pszenicy, bo jęczmienia to już nie będę siał na razie. Bo rzepak będzie to jęczmień niepotrzebny. To bym może trochę pszenicy se zasiał. Ale gdzie, to nie wiem, bo teraz bym, jak rzepak zasieję, to na pewno też będzie większa kasa, no mówmy jak jest. Rzepak, większe pieniądze, te sprawy. A tak to wszystko to takie średnio opłacalne. Jeszcze łubin jest zawsze do siewu, ale ja tam łubinu nie będę siał, bo łubin według mnie, o, coś go tu przytrzymało, chyba glinki trochę, albo drogę żem zahaczył, ale łubin według mnie jest bardzo taki specyficzny, bo musiałem zmienić nazwę na łubin, a tam pisze soja i to tak się nie będę mógł przyzwyczaić później. No. Ale jak będzie więcej pól, będzie gospodarstwo rosło, no to czemu nie? Zawsze, zawsze może być ten łubin jeszcze do uprawy. Tak sądzę właśnie. Jeszcze w zimę może bym nagrał jakieś odśnieżanie. Nie wiem, czy mi się chce bawić w jakieś odśnieżania, srania, grania. Będzie jeden odcinek w zimę taki konkretny. O, nie zbiorę wszystkiego na raz. Jeden w zimę taki odcinek konkretny, w którym będziemy... w którym sprzedamy i najwyżej kupimy coś. Wiecie o co mi chodzi raczej. Że sprzedamy wszystkie uprawy, wszystko i o, i zwierzęta nakarmimy jeszcze. No i może jakiś nowy nabytek się przyprowadzi, czy coś w ten deseń. A tak to nie wiem. Zaraz tu pracownika się puści, to będzie Się da przesunąć. Pyk. O, czy że da się ten. Da się popuszczać fajnie. Pyk, do góry. I ogień na tłoki. Tak więc widzowie, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Do kolejnych odcineczków. Trzymajcie się, cześć. Na razie.